Siemaneczko, witam wszystkich w nowym odcinku na kanale z G cztery. Oczywiście testujemy sobie dalej e, skrzynki eSports. Testowaliśmy Szeligę. O, patrzcie, Szeliga wrócił na swoje miejsce, czyli tak jak było. Czyli teraz mam dowód, mam dowód, że on naprawdę był pierwszy na początku. A Pago był drugi i zamienili się miejscami w poprzednim odcinku, ale widzę, że już wróciło do normy. Ale my się nie zajmujemy dzisiaj ani Szeligą, ani Pago, tylko zajmujemy się dzisiaj e, Nexem. Skrzynka również procentowa. Po prostu mają inne tutaj skiny panowie w środku. Zobaczmy, co ma sam Nex. Cztery kosy, rękawiczki, fajny digielek, fajny U S P, jest fajna wupka. No, ten digielek też mega, mega fajny. Super jakby nam wyleciał, bo wygląda ekstra w C S-ie. Printstreamek oczywiście też, także skiny ma całkiem niezłe, liczymy na fajne dropy. No i oczywiście co, kodzik Lukas, jak wbijacie na G cztery, to śmiało korzystajcie sobie. Jak jesteście pierwszy raz na stronce, to dostajecie jeszcze Milspeka za friko z tym kodem. I z Milspeka można wylecieć taki na przykład P dwa tysiące Oceanik albo cokolwiek innego, lepszego. O, na przykład taki famasik do pogrania Survivor za złoty czterdzieści, także spoko. Otworzymy sobie jeszcze skrzynkę dzienną. Jak e, codziennie, hehe. Mamy C Z-kę, dwa złote, także całkiem spoko. Przejdziemy sobie jeszcze do skrzyneczki e, za wbijanie poziomu. Mam jeszcze trochę szans na trafienie tej emki, ale z każdym otwarciem ta szansa maleje. Jednak się nie poddaję i jestem dobrej myśli oczywiście, że kiedyś mi wyleci. No dobra, przejdźmy sobie do testowania skrzynki Nexa. Spróbujmy może razy pięć, tak na początek. Z grubej rury, że tak powiem, wyruszymy. <laughs> Czekajcie, ile? A dwanaście procent na niego jest. Trafiłem go cztery razy. Mm. Czyli prawdopodobieństwo trafienia go tyle razy to pewnie fajny skinek by nam wyleciał. No, ale mamy teraz U S P K i to jedyne co mamy. Myślałem jeszcze, że doleci do tego Maka Stalker, ale no jednak tutaj P dwa tysiące to chyba będzie motyw przewodni dzisiejszego odcinka. No i mamy kosę i mamy Print Streama. I mamy jeszcze Stalkera, którego nie widziałem. To okej, a na samym dole był tysiąc pięćset złotych. Widzowie. Dziękuję za oglądanie. Nie, żartuję. Lecimy dalej, nie? Za ciosem, za ciosem, Galil Echo i kolejny Print Stream. Czemu nie? Widzowie, sky is the limit. Sky is the limit w tym momencie, nie?
Okej, mamy tą C Z-kę. Ona coś kosztuje, nie zwróci mi raczej e, całego otwarcia. O, jeszcze Blaze'ik wyleciał. Nie zauważyłem znowu Blaze'a, gdzie on był? Tutaj się zmieszał z roadblockiem. Także finalnie prawie wzięliśmy na to zero dzięki temu Blaze'owi. P dziewięćdziesiąt Nostalgia. Jak Factory New to całkiem droga. Minimal Wear. No niestety Minimal Wear jest chyba dwa razy tańszy niż Factory New, bo sześć dych to, to Factory New kosztuje. No i zaczęło się teraz gorzej, ale trzeba mieć z tyłu głowy, co mi, co mi wyleciało, nie? Że wyleciała mi kosa wcześniej. Bazyliszek. Cztery dychy? Trzy dychy? Factory New siedem dych. Dobra, sorry memory. Myślałem, że to jakiś gorszym stanie. No to next. Chyba na razie najlepsza skrzynka. Chociaż powiem wam szczerze, że wszystkie, które testowałem na razie oddawały. Może jedna może oddała tak boom i później nie oddawała. Ta na razie oddała dużo i oddaje dalej, nie? Także ciekawe, ciekawe. Pod tym względem jest lepsza na przykład niż skrzynka Szeligi czy Pago. No ale trzeba po prostu patrzeć, jak ta sytuacja będzie się rozwijać. Mamy tutaj teraz Akacza na początek. Henry ma bazyliszka. Kurde, Henry. Przestań. Tutaj Henry znowu lepszy, bo trafił. Okej, mamy Digla. Tylko że nie tego, co trzeba. Widzę, że Next ma dużo tej skinów do broni. Znaczy do broni, <laughs> do broni to na pewno, do pistoletów. Ma dość sporo tutaj P dwa tysiące, tutaj też P dwa tysiące. Tu Digiel jeden, tu drugi, tu Glock, tu C Z K, tu Digielek, tu kolejny Glock, tu U S P, tu kolejny P dwa tysiące, kolejny U S P, kolejny Digielek, trzeci Digielek, yy, drugi albo trzeci Glock, trzeci, także sporo. Yy, czy ja coś trafiłem? Mamy Blaze'a. Um, mamy Blaze'a, ale nie starczyło nam skrzynek, żeby wrócić do tej bitwy, jakby dominacja. Totalna dominacja genetyczna tutaj e, u Henry'ego. Trafem te, tego Print Streama, ale spokojnie. Mi tak jesteśmy za robasami, bo trafiłem kocę. Pozdro. O, Cyborg. Dołączył tutaj Cyborg do nas. I zobaczmy. Zobaczmy, jak to się potoczy. Tutaj koska się pojawiła na chwilę, ale nie wyleciała na szczęście.
Okej, mamy Akacza. Mamy Akacza. Nadal nie prowadzę, bo tutaj Jerry ma Glocka. Cztery dychy. Ale bitwa na razie spokojna i to bardzo spokojna. Nikt nic nie trafił. Tutaj Mount Fuji, tutaj A W P. Hmm. No, zysku na razie z tego dużego nie będzie. Mam być szczery, to jeszcze nostalgia, także można stwierdzić, że Arnold wychodzi na prowadzenie. Okej, tutaj Digielek dla Cyborga. No, Cyborg zbliżył się teraz. Okej, i teraz Cyborg wyprzedził, także on prowadzi. No i spoko. Fajnie. I on to wygrywa. Teraz jestem ciekawy ile, bo raczej nie za dużo. No, stówkę sobie zarobił. Stówkę zarobił, to tyle dobrze dla niego. A my sobie może jakiś kontrakt zrobimy jeszcze na koniec materiału. Dajmy sobie parę tutaj skinów. E, dwieście dwadzieścia, no to dość dużo wyszło. sto pięćdziesiąt, ajajaj. Niedobrze. Damy sobie te tańsze. To jest lewa jakaś mi bitwa została z tymi naklejkami. sześćdziesiąt dziewięć. sześćdziesiąt dziewięć, sześćdziesiąt osiem. Znowu na minus. Przepalamy tą naklejkę z tymi naklejkami. To zadziała, mówię wam. Uhuhuhu. No. Mówiłem? Mówiłem, że zadziała? I to zadziałało mega dobrze. I ostatni kontrakcik w dzisiejszym odcinku. Ciach. Ach, no musiał zabrać. Jak oddało przed chwilą, to musiał zabrać teraz, ale tak powiem wam, że całkiem spoko. No i to by było na tyle. Testowaliśmy sobie skrzynkę Nexa. W następnych materiałach będziemy sobie testować tutaj Bandurę, Ginolda i Hypera, a potem sobie zajmiemy się tymi paniami Botanic Blast. Trzy skrzyneczki do potestowania. Także dzięki za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, subika oraz komentarz i do zobaczenia. Cześć.